Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3. I zaczynamy tutaj seryjkę z Jinchuriki. Na pierwszy rzut idzie Fuu i ma dwie wersje. Aha, no tak, Edo, Fuu oraz zwykła. Którą tu wybrać? Czekajcie, to samo mają, tylko chyba strój się różni. Znaczy wygląd, <laughs> strój jest taki sam, ale oczy po prostu, tutaj ma oczy, widzieliście Sharingana oraz Rinnegana. Wezmę sobie zwykłą, bo lepiej wygląda. Tak, Choji oraz chyba Itachi tam był. Edo Itachi, Naruto. Z Naruto będziemy walczyć w pierwszej walce. Utakata, Raikage. O cholera, dosyć fajne postacie. O, Han. Czy mi się kurczę wydaje, czy tutaj teraz dosyć sporo <laughs> Jinchuriki, nie? Naruciak, Utakata, Han, Naruto drugi, Sasuke. No takie postacie powiedzmy dosyć dobre, dosyć silne. Akatsuki Hideout. Tam będziemy się lać. No i zobaczymy, zobaczymy. Tak, Naruto ma oczywiście Yugo oraz ten, jak on ma, Suigetsu. Czyli dwóch kompanów.
戦闘開始。
Ale to jest zajebista muza. O, Futon Rasen Shuriken. A, zajebiste. Najpierw zobaczymy. Aha, nie mogę robić uwolnień jednak. Dobrze ktoś tam mówił, że nie można robić uwolnień w każdej chwili, tylko niektóre postacie właśnie z Jinchuriki chyba potrafią. Znaczy, Naruciak chyba umie tylko. I Killer Bee. Cholera. Skończyły się drewna. O nie! Jaki fuks. Jakby mnie trafił tym, to naprawdę by było ciężko. A szkoda, bo jakbym miał mało życia. Ładnie. Oczywiście te kosy. Ale Ultimate chyba będzie związany właśnie z naszą bestią. Wow. Scale Blast. No nieźle, nieźle, nieźle. Aha, chwyt ma taki, zobaczcie. O fuck, Naruciak zrobił uwolnienie. Jebaniec, no. To jest ta wcześniejsza wersja <laughs> Naruto. Jeszcze nie miał kontroli. Wow, ależ masz łapska daleko. Daleko sięgasz tym. Nie mam czakry, cholera. Nie mogę sobie naładować. Kurde. Szlak, ale mnie łapie. Masakrycznie. Dobra, mam teraz trochę czasu.
A, myślałem, że mnie złapiesz, co? Dzięki, zdobył troszeczkę tych drewienek, wykorzystał dzięki moim supportom. No i koniec, wygraliśmy. Szkoda, że nie mogę zrobić uwolnienia w każdej chwili. Ale wiecie, no zmieniamy się w bestię. Dobrze, że Ultimate jest właśnie związany z bestiami. Co do tego chwytu, ona robiła taką chmurę, ale nie mogłem tego zrobić na uwolnionym Naruciaku. Chociaż trafiłem go. I tyle. Ale nic tam nie było, wiecie, jakiejś scenki właśnie takiej chwytającej. Chyba że będę musiał zobaczyć to na normalnej postaci. Raikage, o Jezu. Też szybka postać chyba. Orochimaru i <laughs> Naruto znowu, tylko że młody. A to ten młody to tam jeszcze nie potrafi. Chociaż czekajcie, uwolnienie młodego to chyba jednoogoniasta była bestia wtedy. Chyba tak. Jedno albo dwuogoniasta. No już nie pamiętam nawet. Raikage, Kakashi oraz Hinata.
戦闘開始。
Ależ ta muzyka jest tutaj zajebista. O, zrobiłem chwyt. A tak wygląda chwyt, zobaczcie. No właśnie, a nie mogłem zrobić tego na Kyubim. <laughs> A, zajebiście, no. Dobra, oczywiście Ultimate'a spróbujemy zrobić na samym końcu. Pięknie, trafiłem go. Amaterasu. Nie mam drewna. Pięknie, dobra. Myślę, że teraz byśmy już mogli ją wykończyć. Uda się? O, spieprzył, spieprzył. Dawaj szybko, szybko. Jeszcze raz. No nie no, Hinata, ty szmato. Co za kurcze menda. Uciekaj, uciekaj, uciekaj do tyłu. <laughs> Szybko, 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 support. Dobrze, dobrze.
No i jest nasz.
最後はド派手に。それが風のやり方っす。
No i dziękuję bardzo. Jako postać Fuu jest taka wyważona chyba, powiedziałbym. Dobrze zbalansowana. Nawet się gra go nią, nie powiem. Bo nie jest wcale taka zła. Ultimate też ma fajny. A chociaż wszyscy Jinchuriki mają fajne ultimate'y. Te są związane z bestiami. <laughs> Dobra. Naruto! Kurczę, znowu z Naruciakiem będziemy walczyć w finale. No dobrze. Tak. Fuu i Naruto. O, Kiba oraz Obito. No są supporci. No dajesz, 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 dajesz. Ciśniemy. No. Nie, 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 nie. A masz notkę. Wezmę wszystkie notki, zużyję, znaczy wszystkie te itemy. Uwaga. Skurczybyk, no. Uwaga! Dobrze, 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 dobrze. I jedziemy, jedziemy z nim znowu. Dziękuję i po walce.
最後はド派手に。
Bardzo szybko poszło.
Ekstra. I dobrze, no pierwszy Jinchuriki za nami. Jeszcze 5 zostało tutaj. No 6, bo jeszcze Killer Bee, ale Killer Bee jest troszeczkę później. Natomiast 5 pod rząd odcinków jeszcze będzie z Jinchuriki. I ja się oczywiście z wami żegnam. Jak się podobało wam, dajcie łapkę, bo naprawdę fajnie widzieć tych łapek sporo pod filmikiem, co mnie motywuje. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć!